Trzeba pogratulować zawodnikom za dzisiejszy mecz. Czekaliśmy na tą inaugurację rundy rewanżowej. Cieszymy się, że ta inauguracja przebiegła po naszej myśli. Pierwsze zwycięstwo w tej rundzie. Trzeba powiedzieć, że chcieliśmy bardzo rozegrać i nie chcieliśmy znowu przekładać tych spotkań, bo wiadomo, że później tych kilka kolejek się gdzieś kumuluje i co 3 dni gra troszkę przeszkadza. Ale dzisiaj naprawdę było boisko przygotowane bardzo dobrze i cieszymy się z tego zwycięstwa, że tym bardziej jeszcze na naturalnej nawierzchni. Cały czas w okresie przygotowawczym na to gdzieś stawiamy, staramy się te akcje rozgrywać szybko, dynamicznie, z polotem. Dobrze w tych zadaniach się wywiązują nasi główni reżyserowie, bo te piłki są rozgrywane dokładnie, przede wszystkim utrzymywane w linii ataku. I to jest nasz atut. No, w defensywie gdzieś te błędy się zawsze zdarzają. Dzisiaj też ich nie ustrzegliśmy. Dwie sytuacje, jedna po rzucie wolnym, druga w polu karnym, gdzie 3 razy wybijamy z pola karnego i nie możemy jej wybić gdzieś poza boisko, żeby uspokoić tą grę. Przez to później musimy dalej walczyć, żeby ten wynik był korzystny.